Są takie tematy, w których niektórzy się nie powinni odzywać. Przy całym szacunku. Rząd S L D zlikwidował nam Akademię Medyczną. To po pierwsze. Kto jest, kto był członkiem S L D przy tym stole? Takie retoryczne pytanie. A pan profesor Świątkowski, jak był członkiem Senatu Akademii Medycznej i się odbywało głosowanie nad likwidacją Akademii Medycznej, to jak zagłosował? No żeście się w jednym po prostu, w, chyba w jednym korcu dobierali. No pan, no, no miej pan trochę wstydu, na Boga, no miej pan trochę wstydu. S L D, którego pan był członkiem, zlikwidował nam Akademię Medyczną, a profesor Świątkowski nie zagłosował przeciwko likwidacji Akademii Medycznej, będąc członkiem Senatu Akademii Medycznej. I wy się na temat, wy się na temat teraz uczelni medycznej, ale ja panu nie przerywałem. Ja, i pan się teraz wypowiada na temat, na, na temat uczelni medycznej. Proszę zobaczyć jakby yy, bezczelność Torunia w tym obszarze. Bo ja, żeby to było jasne, ja uważam to za błąd, fatalny błąd. Jeden z największych błędów, jakie w Bydgoszczy popełniono. Jak ty, myś, co myśmy w tej ustawie napisali, panie redaktorze? Myśmy napisali, że jak uczelnia chce dokonać połączenia szpitali, to musi wystąpić opinię. Opinię do dwóch ministrów. Wie pan, że pan rektor się nie zdecydował, żeby takie wnioski złożyć?
Zdrowia i nauki.
To proszę zobaczyć, na czym była ta, ta próba likwidacji jednego ze szpitali w Bydgoszczy oparta. No nam nie było żadnych merytorycznych argumentów, bo jakbyś jakbym miał mocne kwity, to by je przyniósł, położył panowie ministrowie, dyskutujmy. A on się nie zdecydował nawet na wystąpienie do, na, temat opinii, do, na, temat, na temat tego, żeby z tą opinią wystąpić. I my będziemy odbudowywać, i mam nadzieję, to jest apel do wszystkich, do całego środowiska, jak to, po to, po, jeżeli sami sobie pozwoliliśmy na to, żeby zlikwidować Akademię Medyczną, no to to powinno być dziedzictwo dla nas wszystkich w Bydgoszczy, że ta uczelnia jest w Bydgoszczy potrzebna. I chwała rzeczywiście, to się przyłączam tego, co powiedział mój poprzednik, że ktoś chce to w Bydgoszczy odbudowywać, ale mam nadzieję, że nigdy więcej tego nie zlikwidujecie.